Cześć, witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Jagoda i zapraszam na kolejny film z otwierania kalendarza adwentowego. Czekałam, aż pozytywka przestanie grać, ale jeszcze nie przestaje, więc zacznę mówić, żeby się nie dłużyło.
Na pierwszym planie widzicie haftowany kalendarz adwentowy. Mimo że jest 5 grudzień, ja dalej walczę z 4 grudnia, ponieważ jeszcze kończyłam obramówkę trójki. No i dziś i wczoraj wieczorem no dalej walczę z czwórką. Tak myślałam, że się nie dam rady wyrobić, że nie zdążę. Powinnam już mieć zaczętą piątkę. Może się trochę kamera ruszać, bo teraz patrzę, mam na takim statywie i coś on mi się rusza. Chyba mam źle telefon ustawiony, ale już nie chcę przestawiać. Więc tak jak myślałam, ja chyba nie dam rady tego zrobić. I przez 2 dni nie zaznaczałam postępów na sadze, a dziś zaznaczyłam, to tu przez 2 dni jest prawie 800 znaczków, łącznie z tym backstitchem. No ta kopertka ma naprawdę dużo krzyżyków, bo nie ma tutaj jakichś takich odstępów, jak na przykład w tym gnomie. Więc no. <laughs> Nie wiem, co teraz. Myślę, że będę dziubała, coś tam będę się starała, ale na pewno nie będzie tak jak na początku, że pierwszego to pierwszego, drugiego to drugiego. Tym bardziej, że muszę już naprawdę się zabrać za przygotowania do kiermaszu. Troszkę podziubałam gwiazdkę na małym tamborku, ale mam ją w torebce i nie chce mi się teraz iść i wyciągać. No i będę miała parę bombek, parę jeszcze muszę posklejać. Jeszcze będę robiła jedną taką choinkę, bo mam jeszcze jedną taką wyhaftowaną, dwa Mikołaje, więc myślę, że trochę tych będzie rzeczy. Tutaj jeszcze widzicie obrus haftowany. On był kupiony jako do wyhaftowania. Kupiony, czy ktoś kupił, już nie pamiętam. Po prostu tylko te świeczuszki się haftowało. Małe świeczuszki w miejscu takim jakby wydzielonym, a tutaj to po prostu już tutaj było, te dzwonki, a świeczki tylko są haftowane. Ja Wam mówiłam, że obrusów nie zakładam, bo przy dziecku to lepiej tego nie robić, tak samo jak i przy kotach. I mam trochę takich różnych obrusów zrobionych. Mam jeszcze dla Was nagrody w postaci obrusów i myślę, że nie wiem, czy 6 grudnia ja to dam radę zrobić, bo będę miała małą paczuszkę do otwarcia i tą większą, którą tu widzicie, więc to będę otwierała 6 grudnia. Dziś jak przeglądałam karton z paczuszkami, to nawet zobaczyłam, że jest mała kopertka dla Marysi i naprawdę się wzruszyłam, że moja córka też dostała upominek, dostanie upominek, bo jeszcze jej nawet nie mówiłam. Ale nie wiem, czy będzie to otwierała na wizji, czy po prostu otworzy i ja <laughs> zrobię zdjęcie, co dostała. Także naprawdę dziękuję mojej Mikołajce. To tak przypadkiem, bo wyciągałam piątkę i złapałam, patrzę, że jest inny kolor koperty, więc sprawdziłam. No i się okazało, że to jest dla Marysi. Dobra, nie będziemy <laughs> przedłużać, ale jak haftowałam tutaj, to przy okazji dowiedziałam się już, co może być w środku. Zaraz Wam pokażę. No bo, o, patrzcie. Tadam, przyczepiło mi się do tamborka metalowego, więc domyślam się, że tam w środku <laughs> może być magnes. Nawet nie musiałam zbytnio macać. Także co, otwieram. Tak, zgadłam. Magnesik i jeszcze guziczki. Magnesik z niebieskim kwiatkiem i różnego rodzaju guziczki. O, także nawet tutaj rozłożę. O, będę miała niebieski akurat może do Lukasa, bo będzie mi pasował. Magnesików nigdy dość. Ja ostatnio narzekałam, że mam ich <laughs> za mało. Także taki kwiatek po tych, nie wiem jak na to się mówi, po tym kartoniku poznaję, że to mogło być albo kupione od Ani z hafciarskiego świata Ani, albo Ania jest moją Mikołajką. Teraz jak oglądam te vlogi, vlogmaski wszystkie, to tak się zastanawiam, która to dziewczyna mogłaby mi... Ale nie, Ania, czekajcie, Ania robi przecież Sysi. Sysi, tak? Chyba Sysia się przyznała. Tak, bo po kartce chyba było widać. Ja już mi się myli, bo naprawdę dużo jest tych filmów. To jednak chyba nie. Nie Ania. No nie wiem kto. Cały czas zachodzę w głowę, kto to może być. Dobra. Zrobię zdjęcie, nie będę przeciągała, bo ostatnio wychodzi na to, że co film to jest dłuższy. Dziś mnie nie widzicie. Troszkę inaczej mam to ustawione, żeby się nie znudziło, żeby ciągle nie było tak samo. W piątek są Mikołajki. Nie wiem, jak ja to zrobię, czy dam radę otworzyć, przejrzeć tą paczkę i tą Będę miała dwie, czy z rana dam radę to zrobić. Na razie mi się udaje wstawać, <laughs> ale dalej to nie wiem. Jeszcze mamy w mieście też odpalenie choinki. W cudzysłowie odpalenie choinki, czyli te wszystkie iluminacje, ale nie wiem, czy będę jechała to oglądać, bo na pewno będzie tłum, więc może innego dnia przy okazji. Dobra, nie przedłużam. Oglądajcie inne filmiki i zapraszam Was na kolejne. Trzymajcie się cieplutko. Pa!